A więc dzień dobry. W to lipcowe popołudnie Tomek Kutera, polygamia.pl, czas na wtorkową dniówkę. Na początku chciałem pokazać coś, co mi od razu oczywiście spadło na ziemię, ponieważ nagrywam się sam, więc będę musiał to podnieść. Otóż do redakcji przyszła dziś gra do recenzji. Mam nadzieję, że ją widać. To jest Resident Evil The Mercenaries 3D i dostanie ją prawdopodobnie Paweł Winiarski jako naczelny fan 3DS-a w tejże redakcji i powie, co sądzi o tej grze, która jest nową częścią Resident Evil, która tak naprawdę składa się z trybu, który kiedyś był dodatkiem w innych częściach i teraz to jest płatne i na 3DS-a. Więc Paweł Winiarski powie wam, co sądzić o tej grze. Ja natomiast sięgam po mój notesik. Odrobinę się tak mało ogarniam, ponieważ tak się składa, że jakoś zostałem sam w redakcji. Wszyscy wyszli, Piotrka nie ma, Konrada nie ma, Sławka z Game Cornera nie ma, Pawła Kamińskiego nie ma. Sam sobie muszę ze wszystkim radzić. Więc dzisiaj na Polygamii działo się przede wszystkim, przygotowaliśmy z Pawłem Kamińskim raport dotyczący Minecrafta i tego, jak bardzo ta gra popularna jest w Polsce, a popularna jest bardzo, bo z naszych wyliczeń, tudzież z naszego researchu wynika, że kanały na przykład YouTube'owe są popularniejsze niż kanały Królowej Dody, jeśli można ją nazywać królową. Więc ten raport znajdziecie na Polygamii. Staraliśmy się go przygotować tak, żebyście mogli go pokazać nawet swojej mamie i tacie i powiedzieli: patrz mamo, to jest Minecraft, super gra. I wasza mama zrozumie, czym jest Minecraft i czym jest ta gra i dlaczego jest tak bardzo popularna. A przy okazji Konrad Hildebrandt razem z Maćkiem Śmietanko i jeszcze ze Skowronem, czyli jednym z naszych czytelników, przygotowali filmik o budowaniu Polski w Minecrafcie i zbudowali wielką mapę Polski właśnie w tej grze na potrzeby filmiku, a przy okazji wrzuciliśmy to do naszego YouTube'a. Jeśli natomiast chodzi o newsy, to dzisiejszy dzień jest tym mega śmiesznym dniem, w którym okazało się, że po wejściu na stronę modernwarfare3.com otwiera się strona Battlefielda 3. Jeżeli to jest forma marketingu, to ja gratuluję naprawdę pomyślunku, a jeżeli to tylko żart, no to nawet całkiem śmieszne. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy bardziej istotne, to ciekawa jest plotka o tym, że Windows 8 będzie odtwarzał gry z Xboxa, co jest dosyć dziwne, ale być może okaże się prawdziwe. Więcej szczegółów znajdziecie w notce z tą plotką. Natomiast przypominamy również robimy to także na Polygamii, tak w sensie tekstowo, że Piotrek wspominał o tym ostatnio w podcaście. No i jeśli Piotrek jest naszym poligamiowym jasnowidzem, to jesteśmy z niego bardzo, bardzo, bardzo dumni. Zerkam jeszcze do swoich notatek i przypominam sobie, że dziś ukazał się także filmik, w którym w 2,5 minuty możecie obejrzeć 40 lat ewolucji gatunku strzelanek.
To jest taki całkiem, całkiem fajny teledysk, znaczy bardzo fajny oczywiście, <laughs> więc zachęcam jak najbardziej do jego obejrzenia. Tam też jest konkurs, ten kto wymieni wszystkie gry, które pojawiają się w filmiku, dostanie nagrodę niespodziankę. Nie wiem jaką, więc nie zdradzę, bo nie wiem. Piotrek przygotował tę niespodziankę. No i to tyle w tym dniu w sezonie ogórkowym. Ja jeszcze zachęcam do zerknięcia na Game Cornera, naszego siostrzenego drugiego. Sławek się ucieszy, że zachęcam. A Sławek tam wczoraj przygotował relację z gry strategicznej, w której niemieckimi wojskami podbija Polskę w kampanii wrześniowej. Więc jest to kontrowersyjny temat. Ale to można zajrzeć na Game Cornera i tam znaleźć. Zresztą pod filmikiem tym właśnie zwyczajowo pojawią się linki do wszystkich tych rzeczy, o których mówię, więc łatwo to znaleźć. No i to tyle. Do jutra. Do zobaczenia na Polygamii. Aha, jeszcze muszę znaleźć pilot, tak? Bo jestem sam i sam sobie muszę radzić, więc muszę znaleźć pilot. Proszę, to jest mój pilot do kamery i teraz mogę dać ten przycisk i się wyłączyć.